Czołem osoby tibijskie. No więc prośba była. Konkretnie to od Jinrago, żebym dla jego widza odkopał filmik, jak biegać niskolevelowym R P-kiem po Issavi za mostkiem. Kiedyś taki film już zmontowałem na Facebooka, ale Zuckerberg go z jakiegoś powodu usunął. Na szczęście miałem jeszcze zachowaną surówkę, więc wrzucam go po ponownym montażu na YouTube. Od razu ostrzegam, że to jest materiał z sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, więc sporo się przez te trzy i pół roku Tibia zmieniła. Wtedy nie było jeszcze kołczanów, Great Mana Potionów dla R P K, koła umiejętności, a ja ważyłem ze trzydzieści kilo więcej. Teraz trzeba się tam ubrać trochę inaczej. Przede wszystkim dołożyć Lit Torcha i zabrać wspomniane już Great Mana Potiony. Ja tutaj biegałem jeszcze ze strongami, bo to było przed balansem profesji. Warto też ubrać Elven Amulet, wypić Bull Eye Potkę i założyć Time Ringa. Tego ostatniego, bo przyspieszacie exp i ułatwiacie sobie ucieczkę w razie problemów. Oczywiście imbu robicie na trzecim poziomie, gdzie się tylko da. Taktyka jest prosta. Bijesz single target z najlepszej amunicji, jaką masz, i dokładasz S D K. Dlatego najlepiej zrobić wcześniej, tak z dwudziesty piąty M level, i ustawić preję na atak. Jak już się domyślasz, to nie jest miejscówka, która się zwraca. Tu się przepala golda i teceki. Przychodzisz tu po levele, nie po profit. Ja za mostkiem siedziałem, aż nie wbiłem sfinksów i Lamassu do bestiary, czyli od osiemdziesiątego do dwieście dwudziestego levela. Poszło na to sporo kasy, ale level rósł jak szalony. W okolicy setnego poziomu będziecie tu mieli pewnie siedemset pięćdziesiąt dziewięćset karawa. To w sumie zależy od waszych skilli. Po sto pięćdziesiątym levelu będzie tego już jeden przecinek dwa, jeden przecinek cztery karawa, zwłaszcza jak zainwestujecie w blue plazmy na amulecie i ringu. Po dwusetnym levelu, jak już będziecie mogli biegać z większą lurą po energy bombach, to da się tu wykręcić ponad jeden przecinek siedem karawa. Ale wtedy zabieracie ze sobą też Awa i Diamond Arrowy, żeby bić obszarowo. Jak zaczynacie tu expić, to najgroźniejszym momentem jest zejście i wejście z mostku. Zawsze jak schodzicie, to zakładacie Stone Skin Amulet i biegniecie przy brzegu na południe. Tam się moby nie respią i jest sporo miejsc do biegania. Jak pójdziecie na zachód albo północ, to jest to proszenie się o szybkie T P do Temple. Uważajcie też na takie małe domki. Jak w nie wdepniecie, to lądujecie w objęciach Crypt Wardenów i będzie przypał. Taktyka na expa w okolicy setnego levela to lurować na południe po jednym mobie i zabijać z największego możliwego dystansu. Te potworki gryzą potężnie i nie będzie taryfy ulgowej, jak się wbijecie nawet w dwie sztuki. Z ciekawostek to po sto dwudziestym levelu biegałem tutaj z Rift Crossbowem z imbu do obrażeń od śmierci zamiast Mana Leecha. To jeszcze bardziej podnosiło expa. Domyślam się, że zapytania o miejscówki, gdzie expić low level R P-kiem, pojawiają się, bo rusza serwer Zephyra, więc zerknijcie sobie jeszcze na mój film o expieniu na Vengoth, na zombiakach i Deepling Scoutach. Linki w opisie. Dzięki i do zobaczenia na streamie.